Ważną kwestią przy obejmowaniu urzędu burmistrza było dla mnie uregulowanie kwestii finansowania sportu w gminie Wschowa. Dlatego po konsultacjach z prezesami klubów sportowych powstał nowy regulamin, który w sposób czytelny te środki dzieli, co pozwala funkcjonować tym klubom, jak również pozwala im rozwijać się, jeżeli chodzi o kwestie sportowe. Jest to dla mnie o tyle istotne, że ten punkt, czyli uregulowanie podziału środków dla klubów sportowych i stowarzyszeń, zawarłem w swoim programie wyborczym 5 lat temu.
Cieszę się, że po raz kolejny kryteria wprowadzone parę lat temu funkcjonują. 300 tysięcy złotych dla klubów sportowych przekazane w tym roku zapewni im rozwój. Kryteria, które są najważniejsze w tym podziale, to właśnie brak wczesnej specjalizacji, rozwój trenerów, rozwój kadry trenerskiej, przede wszystkim rozwój dzieci pod kątem sportowym. Więc w tym roku po raz kolejny kluby otrzymają dofinansowanie z Urzędu Miasta i Gminy.